Postać występująca w Gothic jeden. Drugi po Y'Berionie najważniejszy guru w obozie bractwa. Zajmuje się nowo przybyłymi oraz pracuje nad napojami pozwalającymi na kontakt ze śniącym. Posiada rozbudowaną wiedzę na temat magii oraz według niektórych potrafi kontrolować ludzkie myśli. Przed akcją gry, nie wiadomo w jakich okolicznościach dołączył do Bractwa Śniącego. Baal Kadar najprawdopodobniej wspomina Cor Kaloma, mówiąc o alchemiku, który w początkowym okresie istnienia sekty odnalazł sposób na nawiązywanie kontaktu ze śniącym poprzez napój sporządzony z wnętrzności pełzaczy. Jakiś czas przed akcją gry śniący zesłał Cor Kalomowi wizję, w której dał mu do zrozumienia, że istnieje alternatywny sposób na nawiązanie z nim kontaktu niezwiązany z wnętrznościami pełzaczy. Gothic jeden. Cor Kalom przebywa w swoim laboratorium nad stoiskiem Fortuno. Wejścia do budynku pilnuje jego osobisty ochroniarz, a w pracach alchemicznych pomaga mu pomocnik Kane. Kalom zajmuje się produkcją eliksirów z wnętrzności pełzaczy, które pozwalają na kontakt ze śniącym, ale ma też doświadczenie w tworzeniu napojów uzdrawiających. Cień ze starego obozu imieniem Dexter zleca bezimiennemu odkupienia receptury na jeden z napojów uzdrawiających. Bohater dowiaduje się wtedy, że guru swoich przepisów nie sprzedaje, a recepturę trzeba finalnie ukraść. Jeśli Bezi zdecyduje się dołączyć do bractwa, zostanie odesłany do Cor Kaloma, który zajmuje się potencjalnymi nowicjuszami. Guru stwierdza, że nie ma teraz czasu, ponieważ jego eksperymenty są zbyt ważne i decyduje się zdać na osąd Baalów. Każe bohaterowi wrócić, gdy przekona większość z nich. Nie chce udzielić Beziemu informacji o eksperymentach, które przeprowadza, ponieważ uważa, że i tak by ich nie zrozumiał. Bezi dostarcza też Kalomowi zebrane z bagien bagienne ziele w ramach zadania zbiory bagiennego ziela. Po uzyskaniu zgody co najmniej czterech Baalo Kalom przyjmuje Beziego do bractwa, wręczając mu lekką zbroję nowicjusza. Po przyjęciu bohatera do bractwa Kalom zleca mu zadanie dostarczenia dostawy bagiennego ziela Gomezowi. Guru każe też Beziemu pozbyć się nielegalnej uprawy ziela z nowego obozu. Cor Kalomowi można dostarczać wnętrzności pełzaczy do trzeciego rozdziału. W nagrodę Bezi otrzyma mikstury many. Ich ilość i rodzaj zależy od liczby dostarczonych wnętrzności. Po odnalezieniu kamienia ogniskującego Bezi zostaje wysłany przez Y'Beriona do Cor Kaloma. Guru niechętnie nagradza bohatera pięćdziesięcioma bryłkami rudy i zabiera kamień, by zbadać naturę tego artefaktu. Następnie narzeka, że brakuje mu wydzieliny pełzaczy, która pozwala na nawiązywanie kontaktu ze śniącym. Cor Kalom wspomina wtedy swoją wizję, w której śniący ukazał mu inny sposób na kontakt z nim, nie wymagający wykorzystania wnętrzności pełzaczy. Każe Beziemu udać się do gniazda pełzaczy w starej kopalni, by odnalazł nowe źródło wydzieliny.
W zależności od odpowiedzi bohatera przekaże mu kilka przedmiotów, które mają ułatwić wyprawę. Jeśli Bezi zapyta o lokalizację starej kopalni, otrzyma również mapę. Guru wspomni też, by bohater udał się do Gornawida, który go przeszkoli w kwestii walki z pełzaczami. Kiedy Bezi dostarczy Cor Kalomowi jaja pełzaczy, ten będzie zadowolony z wyników wyprawy i nagrodzi bohatera wybraną przez niego nagrodą. Bezi ma do wyboru esencję ducha plus pięć punktów many, esencję życia plus pięć punktów, sto bryłek rudy, łomotacz lub runę światła. Po dostarczeniu jaj Kalom wspomina, że nie mogą jeszcze przeprowadzić wielkiego przywołania, gdyż nowicjusz Talas dał sobie ukraść zakupiony od Corristo ze starego obozu almanach, który zawiera niezbędne informacje potrzebne do naładowania kamienia ogniskującego. Guru radzi więc bohaterowi, by pomógł nowicjuszowi odzyskać almanach. Po dostarczeniu księgi guru mówi Beziemu, by wieczorem udał się na plac świątynny, gdzie odbędzie się wielkie przywołanie. Cor Kalom bierze udział w wydarzeniu, a po utracie przytomności przez Y'Beriona towarzyszy Cor Angarowi w opiece nad jaśnie oświeconym. Gdy okazało się, że śniący jest demonem Beliara, wściekły Cor Kalom zebrał grupę strażników świątynnych i wyruszył na poszukiwania demona. Bezi spotyka guru wraz z innymi członkami bractwa w świątyni demona, w sali, gdzie znajduje się leże śniącego. Nie wiadomo, w jakich okolicznościach Kalom trafił do świątyni. Guru zdradza bohaterowi, że śniący uprzedził go o jego przybyciu oraz że nie pozwoli Beziemu pokrzyżować jego planów. Następnie stwierdza, że niewiernych spotka surowa kara i przebudza demona swoim okrzykiem. Po krótkiej walce ginie z ręki Bezimiennego.